Słuchajcie, mamy bardzo intensywne opady śniegu. Ponownie to odśnieżałem przed chwilą ten kostkę tutaj, to ponownie się z- zaczyna zasypywać. Ale sypie. Śniegu z tego bardzo dużo. Ja, słyszycie? Przez chwilę tu tak trzeszczało. Jo! Ja nie mogę. Nie no, chyba nas zasypie. Patrzcie. Patrzcie. Patrzcie i podziwiajcie. Tutaj na tej ulicy to jest taka, no po prostu... Yy, po prostu tutaj chyba nikt nie, przy, nie przyjadą od śnieżarki, no bo to jest taka bardziej droga, no ogólnie, ogólnie nie będę tłumaczył dlaczego, po prostu. Patrzcie, jak sypie. Dach biały, wszystko białe, a sypie normalnie masakra. Samochód, no co ja gadam. Patrzcie, patrzcie i podziwiajcie. Jutro, dzisiaj jest już jest pewnie wieczorem jeszcze nagram, ale ten. Ale to jest na razie film taki chyba ostatni na dziś, ale oczywiście nagram wieczorem. Tylko, że wrzucę rano. Patrzcie. Ja cię. Tu to, to leży z piętnaście centymetrów jak nic. Przecież to z piętnaście centymetrów to jest jak byk, że tak, że tak powiem. O. Patrzcie. Jak sypie. To już jest chyba ostatni film wrzucony dziś. Jest godzina siedemnasta czterdzieści pięć. Cudnie jest. Droga już zasypana. Na drodze leży już chyba z dwa centymetry. No bo to samochód jedzie co jakiś czas, to tam rozjedzie. Patrzcie. Tu. Patrzcie, dokąd mi but sięga. No przecież tu leży z piętnaście centymetrów, jak nic. A rano będzie tak pięknie, bo słoneczko ma tak świecić. Takie lekko. To, słuchajcie, doświeci pięknie. Patrzcie. Ostrość, ostrość chyba wyłączyłem, tak mi się wydaje. A nie. Dobra. No, mamy bardzo intensywne opady śniegu.
Potem wam zmierzę, wrzucę na społeczność i wieczorem wam nagram jeszcze film, ale to wrzucę dopiero jutro, no bo nie będę tak w kółko wrzucał filmów, też już bez przesady. Myślałem, że nie tego nie nagra, ale po prostu musiałem, musiałem. O, zerwię sopel lodu. Kurde, sopel lodu mi o, upadł. No nie da się. O, patrzcie. Kurczę. Kurczę. Patrzcie, jaki super lód. Jest dosłownie pięknie. Dobra. Podsumowanie. Bardzo intensywne opady śniegu. Słuchajcie. Tu jest lód. Tu jest lód. Ja. Śnieg zamarznięty. Słuchajcie. Słyszeliście? Lód. Dobra. To chyba będzie tyle.